Dzisiaj kolejna umowa w Wielkim Tygodniu Wojska Polskiego. Zaczęliśmy od 48 baterii wyrzutni w systemie Patriot. Wczoraj kulminacyjny punkt, można powiedzieć, umów z ostatnich lat. To jest 96 Apache dla wojsk lądowych, uzupełnienie systemu naczyń połączonych obrony Rzeczpospolitej. Apache, Abramsy, F-35, to wszystko tworzy jeden wielki system. Ale żeby to zadziałało, musi być dobre rozpoznanie. Lekki opancerzony transporter rozpoznawczy w programie Kleszcz. Ten, który jest za mną, ten, który stoi za nami. To jest polska myśl techniczna, to jest coś, co zaczęliśmy jeszcze za rządów koalicji PO-PSL ponad już 10 lat temu. To jest połączenie przemysłu zbrojeniowego, tego prywatnego AMZ Kutno z instytutami wojskowymi, które opracowywały i badały możliwości, funkcjonalność i takie zastosowanie praktyczne lekkiego opancerzonego transportera rozpoznawczego. To wszystko jest bardzo potrzebne. To są uszy i oczy polskiej armii. To są oczy i uszy polskiego wojska. 28 pojazdów tego typu. Na to opiewa dzisiaj podpisana przez szefa Agencji Uzbrojenia, przez pana generała Kuptela i prezesa AMZ Kutno umowa. 28 pojazdów, które dostarczone zostaną do polskiego wojska w latach 2026-2028. Wypełnimy nasze zobowiązanie w ciągu tej kadencji, że 50% produkcji zakupów dla Rzecz Polskiej Armii będzie pochodziło z produkcji w Polsce, przez polskie firmy i te, które tutaj zainwestowały. A 50% to będą te zakupy najnowocześniejszego sprzętu u naszych sojuszników, u naszych partnerów gospodarczych.